Cześć, siemanko, więc na naszym kanale, ja jestem Rafał, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się nowościami marki Shiny Garage. Przede wszystkim bardzo, bardzo chciałbym sprawdzić i pokazać Wam produkt Eco Wash Rinse Free produkt, w odwrotnej kolejności to przeczytałem, ale nieistotne. Jest to produkt typu No Rinse, czyli produkt, którego nie spłukujemy. Służy oczywiście do mycia. Jest on szamponem, który się nie pieni, jest delikatnie hydrofobowy, co też postaramy się Wam pokazać. Mamy fajny przykład, bo samochód jest jasny, jest bardzo mocno zabrudzony, więc zobaczymy, jak sobie radzi ten produkt z tymi zabrudzeniami. Ponadto przetestujemy sobie ich Glass Cleaner Pro, czyli to jest chyba, znaczy nie chyba, to jest najnowszy, najnowsza wersja Glass Cleanera firmy Shiny Garage. Dodatkowo mamy jeszcze Blue Snow Foama, którym wstępnie sobie spryskamy nasz lakier, później wypłuczemy, no i będziemy działać już tym Rinse Free Eco Washem. Gąbkę, jaką będziemy używać, to jest ta standardowa z Pure Chemii zielona, zobaczycie ją w akcji, także generalnie już o niej mówiliśmy nieraz, także kto ogląda nasz kanał, kto śledzi nasze filmy, ten tę gąbkę doskonale zna. No ja nie przedłużam, no i życzę miłego oglądania. Jeżeli chodzi o produkt Rinse Free Eco Wash, nie umiem zapamiętać tej nazwy, no to tak jak mówiłem, jest to nic innego jak szampon, którego nie trzeba spłukiwać. Zostawia hydrofobowe, hydrofobową powłokę, która ułatwia osuszanie nam tego lakieru. Wszystko to sprawdzimy i zobaczymy. Generalnie lakier i sam samochód jest w stanie średnim, natomiast jakieś hydro tutaj gdzieniegdzie jeszcze pozostało po ostatnim myciu. Niemniej na dachu jest średnio, na masce też jest tak raczej, raczej średnio, więc na pewno uda nam się to e, sprawdzić. Do dziesięciu litrów wody wlewamy około stu mililitrów produktu, dlatego ja się posłużę taką miareczką. E, Wleję produkt do wiaderka, no i będziemy lecieli e, z myciem, nie przedłużam, lecimy.
A w momencie, gdybyście mieli na przykład białe auto, które by było bardziej ubrudzone, albo byłoby w jakimś takim ciemniejszym nalocie, tutaj ta woda byłaby bardzo, bardzo brudna. Nie spłukujemy tego szamponu, więc pewnie zastanawiacie się, co zrobić z pozostałością tej wody. Dobrze jest po prostu nabrać sobie wody ponownie na gąbeczkę. Wody oczywiście z tym szamponem, no i sobie produkt spuszczamy, on sobie spłynie, ewentualnie ten proces można powtórzyć, natomiast i tak już teraz zostaje raczej tylko ten czysty produkt, więc później go i tak wysuszymy ręcznikiem. Chodzi o to, żeby pozbyć się tego brudu, który no i tak będzie się pojawiał na lakierze, jeżeli go myjecie, a nie chcecie go później wcierać do ręcznika, więc akcesoryjnie możecie sobie tak tego produktu użyć. Myślę, że to taka jedna wskazówka, ja lecę dalej z myciem.
Ay, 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 ay. I just wanna have fun. Come and pick me up, meet me at the spot. Up all night to the sunrise. Pop back cool, get ready for the ride. Don't it feel good? Mm, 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 mm. Don't it feel good? Mm, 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 mm. Don't it feel holy moly, guacamole in my pockets. What a blessing.
Szampon nie jest jakoś turbo mocno hydrofobowy, natomiast próbowaliśmy Wam na szybach pokazać, że faktycznie ta woda pęcherzykuje. Zresztą widać tutaj po tej masce, że pozostały jakieś pojedyncze kropelki. No i teraz już to możemy suszyć tak naprawdę. Nawet powiedziałbym, że musimy to suszyć, ponieważ produkt zaraz zaschnie i będzie problem. W tym przypadku bierzemy sobie ręcznik, przejeżdżamy i wody już nie ma. Maska jest zdegradowana, na to tak nie zwracajcie uwagi, natomiast jeżeli chodzi o samo działanie szamponu, no to moim zdaniem robi to, co ma robić. Jest fajna śliskość odczuwalna przy, przy tej rękawicy, jest bardzo e, gładka powierzchnia po nim. E, myślę, że sprawdzę to jeszcze na innych elementach, natomiast na masce jest bardzo gładziutko, więc osuszanie tym ręcznikiem to jest sama przyjemność. Tak jak mówiłem, na tym lakierze nie było żadnej powłoki czy czegoś takiego, może był jakiś hydrowosk sprzed zimy, natomiast już powoli umiera. E, ja lecę dalej z osuszaniem, ponieważ nie chciałbym, żeby ten produkt mi po prostu zaschnął.
Jak widzieliście, szampon radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Jestem pod wrażeniem, ponieważ woda tutaj na tych pionowych elementach spływała bardzo szybko, do tego stopnia, że jak kończyłem myć klapę i chciałem wrócić wycierać drzwi z przodu, to tak naprawdę tej wody już nie było w dziewięćdziesięciu procentach, co jest dla mnie bardzo, bardzo fajnym aspektem tego szamponu, z racji tego, że nie musimy kupować żadnych quick detailerów czy produktów do osuszania lakieru stricte, ponieważ ten produkt robi to za nas, za nas i za ten produkt. Tym produktem można też czyścić szyby i te szyby z zewnątrz udało się wyczyścić, natomiast od wewnątrz tutaj jest taki piękny narysowany piesek. Dzisiaj się postaramy go pozbyć. Mamy tutaj do tego zadania Pro Glass Cleanera, Glass Cleanera Pro. Trzeci raz mówię tą nazwę od, od złej strony, że tak powiem. Mamy mikrofibrę Monster Shine'a Werewolf, którą ja uwielbiam i z której korzystam praktycznie e, cały czas. No i wyczyścimy sobie te szyby tutaj od wewnątrz. Od zewnątrz już niczego nie wyczyścimy, ponieważ ten produkt wcześniejszy sobie poradził. Natomiast chodźcie zobaczyć bliżej, jak ten produkt sobie radzi, chociażby w takim e, dosyć specyficznym przypadku. Szyba jest wyczyszczona, tak jak widzieliście. Produkt sprawdza się bardzo dobrze. Czuć tutaj już po, samej, po samym aromacie, że to jest to produkt e, mocny, mocniejszy od tego poprzedniego. E, Nie, nie, nie będę tutaj się jakoś wywodził na temat tego produktu. Uważam, że zrobił robotę tak, jak miał zrobić. W połączeniu z tą mikrofibrą sprawdził się naprawdę super. E, wiadomo, ta mała szybka, ona nie wiem, czy kiedykolwiek była czyszczona. E, na pewno nie przeze mnie, <laughs> więc, e, więc dzisiaj był, był jej pierwszy raz. Tak naprawdę smug żadnych nie pozostawało. Pamiętajcie, żeby sobie wziąć też jakąś latarkę, żeby sprawdzić ewentualnie, czy jakieś smugi, niedotarcia i tak dalej, zabrudzenia na powierzchni są. A tutaj u góry są, ponieważ nie ściągałem szyby na dół, zrobię to e, najprawdopodobniej za moment. Natomiast myślę, że, że jeżeli chodzi o ten produkt, no to, no to tyle. Tutaj też nie będziemy pisali i referatu na ten temat, ponieważ jest to poprawny, dobry wręcz glass cleaner. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, myślę, że to tyle. E, bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie te produkty. Szampon na pewno zostawię sobie do siebie na półeczkę z racji tego, że forma mycia bez spłukiwania jest dla mnie najbardziej wygodna, ponieważ nie mam gdzie samochodu myć poza tą miejscówką, ale jeżeli nie ma mnie tutaj, nie ma mnie w pracy, no to raczej auta inaczej nie umyję, a to jest fajna alternatywa do mycia takiego właściwego, ręcznego z pianą, z tym, że tutaj produktem bez piany, bez spłukiwania. E, Mówiłem o tym, że produkt nie wymaga quick detailera i to fakt, natomiast gdybyśmy sobie wzięli Quick Detailer i jeszcze zboostowali ten, ten połysk i ten generalnie efekt hydrofobowy, to będzie tylko i wyłącznie lepiej, więc myślę, że, że możecie spróbować.
Nie znam cen tych produktów na ten moment niestety, natomiast na mister cleaner kropka p l te produkty są dostępne z kodem keepitclean. Będziecie w stanie je kupić dużo, dużo taniej. Kupujcie i testujcie, bo moim zdaniem naprawdę warto. Czy coś jeszcze warto powiedzieć, czy o czymś zapomniałem? Myślę, że nie. Generalnie produkty typu właśnie No Rinse, typu ten Eco Free Rinse, czy <laughs> zapominam cały czas nazwę, są produktami wielozadaniowymi, uniwersalnymi. Trzeba testować, sprawdzać różne wariacje tych produktów. My zrobiliśmy go jako szampon, a na pewno jeszcze będziemy testowali inne jego rozwiązania. Być może skonsultujemy się z kimś z Shiny Garage, żeby nam troszeczkę więcej o tym produkcie opowiedział, bo wierzę, że też na pewno testowali. Nie przedłużam, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Nasze social media ponownie w opisie. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!